Wiosną znowu malowanie w kurniku. Zobaczcie na ściany, jakie są brudne. Znowu musimy omalować. Obornik musi być wyrzucony. Ale mamy temperaturę minusową. Śniegu jest około 20 cm, więc wywózka nie wchodzi w grę. Ale mają dosyć sucho. Na filmie tego nie widać, ale mają tutaj ścielone, także sucho raczej jest. Jeden kaczor.